Dzień dobry, witam.
Ale mam baseballa.
Dzień dobry, Airplane versus Motorcycle wersja druga.
A dzień dobry.
A, że w przeciwnej drużynie jest jeden, który wyzywał drugiego od bycia wiadomo kim.
No.
Okej, no dobra.
Co?
Okej.
Bycie najlepszym w ekipie.
No, no tak, oczywiście.
O nie!
O to chodziło.
Ja umarłem już, jak sorry.
A.
<laughs>
No to ładnie. Och!
Co jest?
<laughs> Szybka runda, elo.
No nieważne, co się interesujesz, kurwa.
<laughs>
Okej.
Co się kurwa interesuje?
Dobra, wiesz co, Hogaty? Nie wjeżdżamy na tą rampę.
Czekajcie, muszę ściszyć Cezara, bo troszkę za głośno jest, ale...
Bo tak, no.
Przepraszam.
Żebyśmy tego samego nie zrobili, nie powtórzyli jak coś.
Tak, dokładnie.
Nic.
Nie wjeżdżamy na rampę.
Nic nieważne. Nic nieważne.
Za mocny chyba boost jest to.
Tak, a to jaka rampa? W sensie to gdzie mamy jechać?
Do rury jest rampa.
Do rury, dobra.
A normalnie pod tym jest...
Zaraz zobaczę. A co, ty już grałeś tę mapę?
Nie no, widziałem jak wlecieli, nie?
Widziałeś już? A.
A może coś w biurze nas zabiło?
A, widziałem jak lecieli. Widziałem jak lecieli. No tam się kurwa, nie wiem, wysmaruj sobie mordę w szambie czy coś. Nie wiem, ziomek, głupie głupoty gadasz jakieś.
No,
<laughs> Dobra.
Żadnej rampy tam nie ma.
oczywiście, oczywiście, oczywiście. Tak, tak, tak.
Motocykle bierzemy, druga runda.
Żadnej rampy tam nie ma. Runda numer 2. To jest runda numer 1 to
<laughs> Pierwsza runda była szybka.
Tak.
jest dla mnie.
<laughs>
Jak coś, ja wrzucam,
O Jezu, ja dawno samolotami nie latałem w
Szybko.
to jest moja
Lecimy.
tej grze.
pierwsza na odcinku runda.
Dobra, prowadź, panie Damianek.
Lecimy. Tak. Dołem jelo, nie?
Dobra, i gdzie?
Bo naprawdę. Nie ma co.
A jakbym sobie wyskoczyć bym sobie chciał.
No wyskocz, wyskocz, wyskocz.
Oj, oj.
No chciałem sobie wyskoczyć.
<laughs>
No, spusiakował, dobra tam.
Okej, dobra.
Ale skoro Damianek mówi, że tak nie robimy, to tak
Co tu się będzie? A lepiej nie.
Pewnie ci w szkole kanapki po prostu brali w podstawówce, takie pusia jesteś, tyle ci mam do powiedzenia.
nie robimy. No, przykro mi, że mi wypominasz takie rzeczy, Shepard.
Co tu się?
Tak.
Naprawdę smutno mi z tego powodu.
O, o.
Oho!
Problemik?
Oho!
No, problemik.
Oho!
Oj, oj, oj!
Oho!
Kurde!
Problemik.
Oho!
Oj, oj, oj!
Oho!
Ale bym cię
To było blisko.
O la la!
dobił, Damian.
Ja się
Damianku, ja bym cię dobił.
No.
rozbiję tu pewnie.
Bo tak, no, no, no.
<laughs> Ale se
O, co się stało?
Co to ma być
poleciałem
Co się stało?
za mapa?
daleko.
Ja prawie tego w powietrzu zahaczyłem.
A czy to był kontrol? Czy to był kontrol, Hogaty, za mocny?
Ta, chłopie, gdzie ja poleciałem? Na jakąś
<laughs>
Stary, no to myśmy to z Cezarem zrobili tylko na pierwszym wyskoku, kurwa.
wyprawę daleką.
Aha.
A się rozjebaliśmy.
Ja zrobiłem taki... A jeszcze wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że Cezar mnie nie trafił, jak ja byłem w locie.
O.
Mhm.
No tak ładnie mi na skrzydełko leciał, ale samolot mi się kuźwa ruszył.
<laughs>
To ty ruszyłeś samolotem, Cezar, pamiętaj.
To ty ruszy, dokładnie, to wina pilota, pamiętaj.
No.
A nie, samolot się sam nie ruszył.
Tu nie ma wiatru aż takiego.
Jak coś.
Hmm.
Stąd wiesz.
Kalny tu nie zawiał na pewno.
Dobra. No.
To co, runda
Runda
<laughs> Runda pierwsza.
pierwsza!
to jest druga runda jak coś, także wygrywamy, Cezar.
No.
Musimy to
Tak,
A,
Aha.
dokładnie,
no tak,
podtrzymać.
dokładnie.
no tak.
Tak, my
Aha.
Poprzednia była
to...
No nieźle.
easy.
Tak. Poprzednie były easy, a się sami rozwalili debile, ha.
Rekordu nie pobiliśmy waszego niestety, także...
No, debile się zwaliły.
Ha, debile, ha, rozbili się sami.
Kurczę.
XDDDD.
<laughs> Dobra, let's go po nich.
Dobra, Shepard.
Zobaczymy.
Ty, bo dalej F1 muszę nagrać.
Lecim.
Dalej nie ma F1.
Ja też.
O.
Ja też.
Bo się nic nie wydarzyło wcześniej,
Już.
Proszę we mnie
więc...
Ale cię.
wleć, albo proszę, nie wiem, tam, Cezar, trzymaj się blisko, ja na F11 ci złapię, tam...
<laughs>
O to zwolnij. <laughs>
To są drzewka, to nie.
Nie. Nie, nie zwalniam tutaj.
Dobra, chłopaki, jak daleko w ogóle lecicie? Wybierzcie sobie kilometry i trasę. Oho, który do
O, kto tu leci, kto tu leci?
Oho.
kontrolu leci?
U.
No, jeden.
Cezaro!
To pewnie nie Shepard.
Cezarro.
O!
No,
O!
A, no dobra,
tak, że przełom.
Właśnie Cezarro to był.
<laughs> okej.
Mhm. Dobra, jestem najdalej ze wszystkich, <laughs> póki co.
Udało mu się. O kurde.
O!
Się wybiłem.
Ale żyję, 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 żyję.
Poleciałeś?
Czekaj! Wypadłem, dobra.
O!
Aj. <laughs>
Ale pod F1 zagranie.
Aj, aj, aj. Dziękuję.
Idealnie,
No to git.
Dobra, to było pod jedynkę, więc to się nie liczy ta runda, jak coś.
idealnie. Tak, tak. <laughs> A tak, ta runda się nie liczy, pod F1 była zrobiona.
<laughs>
Tak, pod jedynkę, ta, no.
Dobra, czyli F1 nagrana,
Zdecydowanie.
Chodź tu!
gramy już normalnie.
<laughs>
<laughs> Choć w razie W.
<laughs> Runda numer 3.
To pytanie błądzi.
3.
3,
4.
4, 4.
3, 3, 3, 3, 3.
4, 4, 4.
Nie, nie, cicho tam, Hogaty. O, to ci tam cichutko tam bądź, no.
O!
Oho!
Ale powiedział.
Zaczęło się. No dobrze,
No.
No.
to wypikałem w
Da.
O kur...
montażu. No nieźle.
Nie, no dobra, kurwa, normalnie. <laughs>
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 No, dobra, dobra. Teraz uważaj, panie Damianek.
Leco. Tak, tak.
Bez
No mówię,
Damianek the Blue.
lotów.
chyba tutaj zwolnię po prostu.
Ty musisz, Cezar!
Nie
Trochę.
Ja myślę, że też
zwalniaj!
O.
trzeba zwolnić.
Cezar!
O.
Leć dołem, dobra, leć dołem.
Leć
O,
Ja muszę do góry
dołem.
dolecę, dobra, jest, trochę zwolnić, ale nie tak mocno.
się wzbić, co nie?
O, o! O, o! <laughs> Okej.
Co się stało?
<laughs> No właśnie widziałem.
Za bardzo zwolniłem!
Wypadłeś?
O, chłopie, lecę na takiego szczupaka teraz chyba do wody albo na plażę.
A tak, wypadł, no.
Zobaczymy zaraz, gdzie wyląduję.
A ja lecę dalej.
Chłop po prostu wachluje tymi nóżkami.
<laughs>
O, a do
O.
Oj.
wody w teorii, ale dosyć płytko było, nie? Także jakieś
Dobra.
A.
50 centymetrów wody.
Jestem najdalej. Dobra, rekord jest pobijany.
Także...
Rekord jest pobijany.
Woda to beton.
O nie,
Dobrze, dobrze,
Uwaga tam.
leci do mnie.
Damianek, lecisz tutaj. O kurczę, ale nie dosłownie lecisz, stary.
Zostaw mnie. No tak, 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 wiem.
Uważaj tutaj,
O kurde.
O, fuck.
pamiętaj, drzewa to twoi przyjaciele.
Nie, fuck, drzewa!
Drzewa, dobrze, dobrze.
No dokładnie.
Dawaj, dawaj.
Drzewa cię uratują.
Rób content, rób content.
Także...
Mayday, mayday.
<laughs> Oho!
Oho! Dobra, masz tylko jednego, to
Oj, oj.
Jest, dobra, dobra.
lecisz do wygranej. Lecisz na spokojnie do wygranej, stary.
Cezar, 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 ale tam
O, o.
Let's go. Masz tylko Cezara.
musisz teraz.
Cezar się sam rozbije.
Możliwe.
Musisz dobrze nim zagrać.
Za bardzo ścięłem. Bardzo ścięłem.
Chodź do rury, do rury, do rury.
Tamten samolot ledwo leci.
Dawaj, dawaj, do rury.
On to tam za dużo wciągnął się już w smoki i inne rzeczy z CS2.
O, o. O, o. Tak.
Także...
Nie, tu, nie, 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 nie.
Dobrze, nie, Damianek!
O kurde! O nie!
O kurczę, ała, ała, ała!
Stój! Stój! No właśnie, ła, no trochę to...
Twoja noga, ała!
Jestem na lowie, ale dobra, dobra.
Kurczę, dobra, dobra, no
Spokojnie,
Zawracaj!
spokojnie.
spokojnie.
Wszystko jest w porządku, panie Damianie.
Ale nie rób face to face'a z nim, bo
<laughs> Czemu?
O!
jakby to nic to nie da chyba raczej.
O nie! Zostaw mnie!
Naprawdę.
Ej, ale... No wsiądź na ten motocykl. O, dobra.
Dobry, dobra, dobra, dawaj, dawaj, jedź, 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 na
Tam jedziesz, czy co ty?
No już, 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 jadę.
spokojnie tutaj. Nie, odpoczywał przed chwilą, patrzył
Czekaj, czekaj. Jedzie, jedzie, dobra,
Tak.
się.
jedzie, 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 jedzie.
Dawaj, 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 uważaj z tym skokiem, leciutko,
Skaczę.
Tak.
leciutko, nie za bardzo. Uważaj na gościa, bo ci będzie leciał.
Co tu się dzieje? O nie.
Teraz, dobra, nie trafił, to jest
Kurde, za dużo tych testów.
To niech leci sobie.
Cezar. On nie trafia, także na spokojnie.
Okej, dobra, coraz bliżej mety.
Dobra, masz drzewa, one cię uratują.
No ja gram ciut zapobiegawczo.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj
Dobra, teraz uważaj, będzie
Dobra, teraz się
Cezar.
podlatywał.
zatrzymam.
O kurczę, ty, ale zapobiegawczo chłop, naprawdę.
Wole. O, drzewko, drzewko, kurde, no. Blisko było.
Cezar, ty masz klawiaturę numeryczną?
Tak.
Ale lata jakby nie miał.
Może chcesz ją wypiąć?
<laughs>
<laughs> O, tu musisz uważać, tu skill test normalnie w tym momencie.
O kurde, dobra, ty. To będzie grubo, widzę.
Dobra.
Chyba. On leci!
Jezus Maria, Damianek, ja
On leci!
Dawaj, dawaj, teraz, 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 zrób to, zrób to,
żartowałem z tym skill testem.
Nie!
Dobra,
Cezar, musisz bardziej
Dobra, dobra, jest,
dobra, nie trafił, git.
skakować.
git.
Git, super, świetnie.
Aj, aj, aj.
Dobra, dobra.
Aj, aj, aj.
Bardzo dobrze ci idzie, spokojnie.
Nie, nie, nie tak, nie tak.
Prawo, lewo.
Spokojnie, spokojnie, on nie trafi.
Spokojnie, Shepard.
On się sam w końcu wywali, mówię ci.
Długie to, kurde.
<clears throat> No długie, długie.
Oh, shit.
O kurcze, nie!
Nie. Dobra, dobra.
Leciutko, hamuj, hamuj chłopie, trochę.
Tak, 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 tak. No, no. Tu widzę, że mega rampa jest.
O kurcze, no.
<laughs>
Oj, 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 oj.
Mega rampa. Dobra, i teraz na kontrolę, na kontrolę. Patrz, cyk, pyk i kontrol i leci.
Nie, zostaw, nie.
Kurczę, Damianek.
O nie. Dobra, dobra. Git, git, git.
Uważaj, uważaj, z tyłu leci.
Teraz, teraz, zrobisz to, zrobisz to.
No, no.
Dobrze!
O nie!
O.
O kurczę, aha!
Kurde. Aha, bum, ale...
Ale nie, najpierw go złapał skrzydłem.
O. Mówisz? To dobrze.
Ale jest przegrana, wy wygraliście.
Aj, aj, aj.
A nie, okej, okej.
Nie.
Nie, nie, 2-2.
Złapał go najpierw skrzydłem, tak, tak, tak. Tylko to, że nie nacisnął potem, że do góry, bo najpierw było, że sprząta, a dopiero potem, że samobójstwo.
Aj, aj, aj. Zaryzykował. <laughs>
Pamiętaj, Cezarek, staramy się nie robić suiciderów na
Więc...
Tak.
koniec szczególnie.
Postarał się.
Nie widziałem, nie patrzyłem się do tyłu, kurde. Mogłem w prawo odbić. A to bym musiał go widzieć właśnie.
O, ty żeś przyspieszył tam na koniec.
Ona trzyma cię.
No, no.
Mocno.
Musiałem, no ale no. Zdjął mnie, dobra.
Dobra.
No i dobra, runda numer
Teraz my.
Samolociarze.
4. Tutaj jest 2-1.
Runda numer 4. Czy to może tak naprawdę pierwsza runda? Runda o wszystko. Tak
No to
To prawda.
zwana.
w sumie tak, to prawda, no jest 2-2, no też prawda.
<laughs> Więc ciężko będzie.
Tak już bez kapy.
Dobra, rozwijamy skrzydła i lecimy po nich.
Mhm.
W ostateczności to gramy na Cezara i pozdro.
Już. Lecą.
Okej.
I latamy długo, aż się sami rozwalą.
No.
Oczywiście, pyk, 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 trzeba im zrobić.
Aha.
Cyk, pyk, pyk, nie ładuj się pod koc.
Pyk, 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 gościu. To taki koc.
No tak było w piosence takiej.
Mhm.
Ale wyskoczyli.
Jakiej?
Srakiej, debilu.
Aha!
Aha.
Może byś ładnie odpowiedział koledze, a nie.
No to powiedziałem, a jakby to była piosenka, która nazywa się Sraka, to co wtedy? Leci za tobą!
No wtedy byś odpowiedział ładnie.
No to mówię.
Ale to nie jest taka piosenka.
Leci za mną.
O, cię panie.
Dobra, Shepard.
Uważaj, uważaj tam, uważaj, uważaj.
Moja rura.
Leci za nim, leci za nim, uważaj.
<laughs> Twoja rura.
Dobra, bijemy rekord, Cezar, dawaj, bijemy
Dobra, jasne.
To do rury.
rekord przejścia,
No,
Lecimy
bijemy rekord
zobaczymy,
z nimi,
przejścia.
zobaczymy.
To jest wtedy, nawet jeżeli przegramy, to ja się
kurde, panie.
Nikogo nie bij.
uważam za wygranych za nas wtedy.
Dokładnie, dokładnie.
Nie uderzaj nikogo. Nie bij nikogo, pozdro.
Czemu ja was nie widzę?
Dobra.
O kurde.
Hmm.
O kurcze, pieczone.
Ale ci tutaj ładnie przeleciał.
O nie!
Zrobiłeś to samo co ja, Hogaty, dokładnie w tym miejscu. Dokładnie w tym miejscu, to samo, tak.
W tym samym miejscu.
Jedno
Nice.
Ale chłop kołuje.
skrzydełko. No to ładnie.
No. Chłop tam bączki robi mayday, mayday, mayday.
Mayday, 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 mayday!
A.
Rozbijemy się!
I...
Rozbici!
O nie!
No i...
O fuck, o fuck.
To może być twoje RP.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Tylko musisz wyświetlić maila kontaktowego.
Zabawne. Zabawne.
Pamiętaj.
Zabawne. Zaśmiałem się.
O.
Dobra.
Ej,
Dobra,
A...
ej, to nie będzie.
Damianek, jak zwykle wszystko w twoich skrzydłach.
A, nie będzie to łatwe.
Także...
Jak zawsze wszystko w twoich racicach.
O.
Nie!
Cezar, no! <laughs>
O, ale...
O, ale no patrzcie,
Co się stało?
Się wyrąbał?
Cezar zawalił takiego syla na billboardzie, że to jest szok.
Tak.
Co to? A, barana.
<laughs> Walnąłem po prostu
Tak,
Pierdolną barana w ścianę.
dzbanek.
tak, tak.
A, kurde.
Aha.
Takiego palnął.
Ale jakiego? Gdzie? Jak?
No normalnie, no wyskoczył i się wbił w to, pod czym przejechałeś przed chwilą.
A, on się to wdupcył, tak?
Mistrzostwa tam wcześniej. A.
Tak, tak.
A, ale wstałeś, żyjesz?
Aż go zrzuciło z rowerka, także...
Tak, wstałem, jadę sobie.
Dobrze, los chce ze mną grać w pokera, znaczy z Cezarem, przepraszam.
Dobra, dawaj Cezara przynajmniej, żeby strącić.
O nie, tu rursko jest, no to nie.
Damianek. O kurczę, nie od boku, od boczku tu było dużo lepiej było, panie.
No właśnie widzę, że...
No, teraz Cezar ci ucieknie.
Aj, aj, aj.
Nie no, trzeba liczyć, że Cezar się wywali gdzieś jeszcze.
Ta, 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 ta.
Dawaj Sheparda! Zaraz.
No to Sheparda, ty Cezar, ty się tam zdecyduj w końcu.
Tak.
Weź go, Damian, nie słuchaj, tylko graj po swojemu.
A. <laughs>
No bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O, dokładnie.
Cezar jest dalej, więc trzeba Cezara zdjąć.
No i dobrze, no i myślisz, no i samodzielnie myślisz, prawidłowo.
Oho. To Cezar ma szansę, że się sam to zaraz patrzy. O, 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 o. A nie, Cezar 2 na godzinę leci, to już Damianek szybciej jechał.
No nie, no.
Dobra,
<laughs>
Okej, dobra.
nie, ale tak.
O, jest, dobrze, jest, jest!
O, co ja się zabiłem? O, co ja się zabiłem?
O tym mówiłem!
Jest.
Co?
Jest.
Co się stało?
Ja jadę, nagle pyk, umieram.
O tym mówiłem.
<laughs>
O tym mówiłem.
Ale kuźwa, o co?
Ty, on się wywalił chyba, Shepardzik, nie?
Ta. A co
Kurczę,
Oj!
się to obchodzi?
pieczone.
Co się tutaj w ogóle
Ciąg!
Kuźwa, o co?
stało? Co się tu w ogóle stało, Cezar?
Uważaj, Damianek.
Zwiększaj ciąg!
No właśnie jadę sobie, jadę,
Dobra.
Zwiększ ciąg.
jadę i nagle pyk, nie żyję. O, w tym miejscu.
Dobra.
O, ale!
Uważaj, uważaj. On będzie tak pusiakował, także uważaj.
No tak, tak, tak.
No z Shepardem już możesz przegrać, ale z Cezarem najważniejsze, że nie przegrałeś.
Oczywiście.
Pozdro. Także uważaj tu.
Aha, czyli jestem takim wyznacznikiem minimalnego poziomu, tak?
Możesz zawsze, wiesz. Pamiętaj, pamiętaj, jak wyeliminował cię Cezar. Oczywiście tak, nie rób, ale uważaj.
<laughs>
Ty, bo ci zaraz spadnie ten samolot bez kitu.
Kurde no.
Ojej, ojej. No tu wylądować.
Ojoj.
Oj, oj, oj.
Oj, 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 masz idealny moment.
O, leci, leci. Oj nie, nie za bardzo chyba.
Uff, dobra. Doleciane.
Co tu się?
Hopaj, siupaj.
Doleciany.
Ty już masz koniec, tak?
Ale życie chyba.
Tak, koniec, koniec.
Tak.
Koniec?
Doleciany. Mhm.
A myślałem, że ty masz tu do góry wylecieć, szczerze.
No właśnie też tak.
Nie, tu są wszystkie rzeczy.
No i Lejza lub Hydra do wyboru.
No to na razie, Damianek.
No.
Widzisz, Damianek nie zagrał na Cezara przynajmniej.
Jupika jej!
Pozdro.
O! Nie dałeś mi się. O. Ale wygranko!
A no, żeby szybciej było, nie?
Easy.
<laughs>
No gratulacje!
Widzisz, Cezar? Tak to się robi, a nie rozpierdala.
No ja wiem, no
Nie było łatwo, nie było
<laughs> W jakimś
kurde, no panie, przecież ze
łatwo.
randompie.
mną w drużynie byłeś, no nie
Wypraszam sobie. Nie robiłem wiu, wiu, wiu. Wiu, wiu.
Nie.
Nie robiłem, tak?
Robiłeś.
Nie.
Robiłeś.
To robiłeś ty w swoich myślach.
GTA.
Nie.
Pozdro. Mhm. To jest...
No, to zajebiście.
Damian!
No, nie wystartowałem na go, no.
<laughs> O! A, no nieźle, Damian, 30 sekund, to fajnie.
Nie wystartowałem na go, no.
Fajnie, 30 sekund, dzięki, Damian.
Co?
Dziękujemy za demonetyzację treści w tym momencie.
Co? Przecież ja przecież nic nie mówiłem.
No to coś powiedziałem, nie słyszałem.
No tak, tak.
No właśnie. Nie, nic nie powiedziałem.
Powiedziałeś, nie będę powtarzał teraz tego słowa.
Ale to trzy litery były. Jak już.
Jakie trzy litery?
Nie, takie troszkę
Nie, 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 jest inne
Ja dobrze, że
dłuższe słowo.
słowo, ono...
ja miałem tam ściszonego, bo Jesus.
Tak, ono nie jest w naszym, myślę, przekonaniu aż takie, ale normalnie w przekonaniu innych podmiotów już jest.
No. No nie, no.
Mówisz o fuck?
Jako.
Nie.
Mówię o tym, że jest coś zaje fajne, że to jest uznawane przez dużo podmiotów jako słowo,
Nie.
Zajebiste?
tak, jako wulgarne.
Ale nie, tam było napisane, że można używać słowa zajebiste.
Także tak, ale w
Wow.
Tak.
30 sekundach można?
Tak, że debil...
Tam było napis, tam było przecież jakieś głupku debilu, a nie...
Nie, tam był debil, suka i
O.
Było?
zajebiste. No tak, jak mi się wydaje, że tam było właśnie coś takiego.
O, kurczę, ja nie wiem, czy tam było takie słowo zapisane, szczerze.
Wydaje mi się, że właśnie tak, no to jest, no to jest wulgaryzm, tak samo jak debil, no ale debil jest jakby, wiesz, tak by kaliber tego jest, no
O kurczę. Miękki.
Nie wiem.
ta. Z innymi używkami też są miękkie i twarde, no <laughs> jakby.
<laughs> Tak, dowód rejestracyjny też jest miękki i twardy,
Mhm.
No tak, dokładnie.
to prawda. Ja aktualnie posiadam miękki.
Na przykład, no dokładnie, twój kutas też jest czasami miękki, a czasami twardy.
Także... O!
<laughs> W grze komputerowej, rzecz jasna.
O, no nieźle. <laughs> Na GTRP, of course.
Wole wyprzedził.
GTRP, a to mogło być twoja reklama.
No to mogła być twoja reklama GTRP.
Wystarczyło popatrzeć na dobrego maila.
O. Wystarczyło po prostu na maila <laughs> popatrzeć.
Łocie.
Nie to tak ci Damian pomógł teraz, to jest niepojęte, co się stało w tym momencie.
O. No ja nie wiem, czy to mogę uznać jako pomoc,
Jak?
No tak, bo cię wrócił jakby na kółka, a tak musiałbyś się...
szczerze. No tak, wrócił na trzecie miejsce, no.
No, nie, nie widziałem.
<laughs> Ale to ważne, że jedziesz, a nie na czwartym, a?
Dobra, Damianek, zamknij tam. <laughs>
<laughs>
On nic nie gada przecież.
Taki głośny
Ziomeczku.
No i właśnie o to chodzi, żeby
jestem? <laughs>
No i właśnie, aha, okej, dobra,
nie gadał. Także...
No to nieźle.
to jebać piwo.
<laughs> O kurczę,
No no przecież ty jesteś jakiś
Elo, macie busta. <laughs>
odbiłem.
głupi.
No nie w ciebie, odbiło mnie od tego, sorry. Przepraszam cię, Shepard. Mea culpa w tym momencie.
Jezus Maria, Cezar właśnie jechał na prostej, wjechał na trawnik i po prostu przestał jechać.
Tak. O.
No właśnie, a teraz wjechał we mnie.
Oj. Oj.
Problem tego LM-a jest taki, że on jest szeroki na przedzie też. W ogóle jest szeroki.
Trochę tak, no.
Problem kierowcy w drugim białym Kriegerze to leży w kierowcy.
Leży w kierowcy, to prawda, to prawda. Czym?
No, białym Kriegerze powiedziałem.
A, no dobra, dobra. Nie słyszałem, w czym jechał akurat. Także...
No w białym Kriegerze.
Bianki cash.
Tak, dobrze, dziękuję bardzo, Shepard, że
Chcesz
Krieger.
powtórzyłeś.
powtórzyć jeszcze raz?
<laughs> Nie, już nie chcę, żebyś powtarzał.
Okej. No, bo mogę, wyjątkowo mogę
Okej.
Bo możesz!
powtórzyć.
Lecą.
A mogę, no.
Możesz! Say it! Say it!
Biały Krieger.
Benefaktor LM LM87.
8-7.
Tak, też powtórzę. Może chłopaki coś jeszcze powtórzą.
Nie, oni nie powtarzają.
No tak, kurde. Ja się ciągle, ciągle, ciągle tak myślę, że...
Ja bym powtórzył wyścig.
Nie.
<laughs>
Nie, ja bym nie powtórzył.
<laughs> I nie wziął LM-a jednak.
A.
Bez kitu. To nie jest dobra trasa dla LM-a.
Oj, ale dostanę przekopę zaraz.
Zdecydowanie. Mniej zakrętów, dłuższe, proste,
Skąd wiedziałeś?
A, widziałem cię, no.
fajne.
Skąd wiedziałeś?
Byłyby lepsze. A przekopiecie mu łeb, czy nie w GTRP?
No przekopałem mu w
No, jeszcze mi przekopał, no
A
GTRP.
kurde, gnój walony.
jemu też przekopiecie?
Tak.
O, no, Cezar tam.
Cezar, odezwiesz się? Przekopiesz, czy nie?
Próbuję coś Cezar zrobić. O, ale go wywiózł.
Czekaj, bo ty jesteś adwokatem Cezara teraz, tak?
Mhm. Tak, on teraz mówi za niego, tak,
Tak.
Tak.
no.
Ale go wywiózł!
Cyk!
Ło! What a shit, ale się dzieje!
O kurde.
Ciekawe, kiedy go walnie, ty!
Ale bitka, bitka. O miejsce bitka.
<laughs> Nie,
A,
A.
nie ma żadnej bitki o miejsce.
bitka o miejsce, tak? Nie było bitki.
Nawet nie było. No właśnie wiem.
Jadymy.
Kyzrpem Bajkso.
User in your channel timed out.
O!
Oj.
Na razie, Cezar!
A Cezar!
Nara.
Papa Cezar!
Tam chyba Ala nadepnęła na jakiś
<laughs>
<laughs> Ale on w grze jest chyba.
kabelek.
Patrz, widzisz?
No tak.
Mhm.
TeamSpeak tylko został wyciszony. Także pap, ale jak jedzie twardo.
Oj tak.
Oj!
I Cezarek,
Już nie.
A?
nie mów tyle, bo tu chcę w spokoju posiedzieć.
<laughs> Nie mów. <laughs>
Nie mów tyle.
Przestań tyle gadać. Ile ty już od 17:30 cały czas krzyczysz,
Czemu się tak dużo odzywasz? W domu się nigdy tyle nie
Nie.
plujesz w domu.
odzywasz jak dzisiaj.
<laughs>
Nigdy w życiu nie słyszałem, żebyś tyle słów naraz wypowiedział w przeciągu minuty.
Oh shit.
O.
O!
Teraz możemy roastować
Damian.
No co?
Cezarka, bo go nie ma. <laughs>
No, ale takiego goticzka pograć na przykład na Steam Decku.
No tak, to by było dobre w sumie.
Lala, no.
2 + 1.
Ale widziałem, jak ktoś tak grał w ogóle na tym, na...
Dużo osób tak gra chyba.
Fajnie w sumie, właśnie chciałbym tak, żeby sobie właśnie pojeździć, albo na przykład, wiesz, jak coś tam.
Ło.
Fajne by to było.
No to prawda. Jak już w dojazdach żyjesz, no to fajnie byłoby sobie za jakiś ten czas.
Myślałem.
Ło! I pojechał!
O Jezusku, ale mi nawrotę zrobiłeś na ryj.
O kurde.
Ale mi zdałeś w mordę, stary.
O, chłopie. A książki mógłbyś poczytać też.
Dobra.
O, ja bym sobie książki pewnie
Wywalony.
Wiesz co, ja mam ten problem, że ja chciałem seriale oglądać, tylko problem polega na tym, że ja teraz jestem na Grze o Tron i na przykład o ile...
jakieś chętnie poczytał. A.
O,
O.
Siema.
na przykład o ile na przykład na Netflixie mogę sobie, wiesz, oglądać tam
Cześć.
No, no, no.
i tego, po prostu, bo jest internet, to HBO mi po prostu nie przepuszcza jakby tego, że nie jestem Wi-Fi.
Ale na Netflixie masz takie, że możesz sobie pobrać, tak.
Wiem, możliwość ściągania, wiem.
Na Prime też tak masz.
Tak. Też i na HBO też tak mam i nawet na Disneyu, tylko chodzi mi o to, że <laughs> zapominam po prostu.
No. No.
Jakby budzę się, wiesz.
A, no dobra, czyli problemem nie jest platforma, tylko okej, dobra, dobra.
Nie, to ja, tak. Tak, to jestem ja. A co do książek, wiesz co, fajnie, chciałbym, no tylko jakoś tak, nie wiem, no nie wziąłem ostatnio, znaczy mam, ja przypomnę tylko, że mam dalej spakowane książki, jak coś.
Nie chcę się. <laughs> O, rozumiem.
<laughs> Jeszcze nie wyszły z wora.
Rozumiem, rozumiem. O, kumam, kumam.
Więc no, a taki Steam Deckek,
Dobra, szturchniesz go tam za dupę?
Gonić.
Czy Cezar wykorzystał to, że myśmy sobie gadali tutaj o Cezarze i za ten czas jeździł po prostu,
I się wywaliłem.
no jeździł.
nie musząc się odzywać.
Ło.
No co, no wywaliło mnie z TeamSpeaka.
Jajco. <laughs>
<laughs>
Tak było.
Dobra, Cezar, ale kto pytał?
E?
<laughs> Co się z tobą działo?
Dobra, tam nie mów za głośno, bo tam wpierdol jakiś dostałem zaraz.
<laughs> Dobra, let's go, let's go. Dajesz go tam.
O, no.
I'm trying.
Na fullu.
Jadę po niego!
Zabij!
Co tu się dzieje?
Co ty robisz?
It!
Nie!
<laughs> Ale, chciałem, oh shit.
Nie w drugiego, w pierwszego, jakbyś tak wjechał, stary. Ale gówno zrobiłeś pierwszemu.
No.
Aj kurde. Myślałem, że wiecie, że tak na fullu wjadę w niego, ale nie.
No, stary. Na fullu wjechałeś tylko we mnie.
Trochę no.
<laughs> To prawda.
I to jest
Chciałem, ale się nie udało, no.
Klasyczek.
Klasyk, no.
Klasyczek.
klasyczek po prostu, klasyczek.
Klasyczek.
Czasami tak się dzieje, no.
Mhm.
Face to face.
Face to face, colors.
Face to face!
Colors, colors.
Dobra, jedno, drugie.
O! No ten face to face właśnie.
Colors.
To.
Grałem.
A!
O, okej.
Czyli będziesz go już znał.
Jest chyba... Tak, jest.
Co tu jest do
Krótki.
Tam mój tył auta.
zrobienia?
Wjedź w niego i zostaw, zabij go.
O, tu wąsko jest.
No nie we mnie, typie! A się tak czepia, jak drugiego go palnie.
Stój! Nie!
Przepraszam, przepraszam. To...
O!
Nie, dobra, ale sorry, to nie chciałem.
O, tak, tak, typowo.
Nie chciałem. To nie chciałem. No nie chciałem, to nie chciałem. To się...
Zawodnik
Ta,
To mea culpa,
tibijski.
ty zawsze nie chcesz.
zgadzam się. Ty kurwa tam rudy, ty się ty
Zawsze tak mówisz.
Bęk, bęk,
między wódkę a zakąskę nie, ty jak dorośli
Oj.
bęk!
rozmawiają, to się tam nie odzywaj, dobre?
Także...
Cichutko, najlepiej się tam wycisz, wiesz, i mind your own business.
O, jeden przejechał.
Tak, przejechał, no.
Dobra.
Brioso 300.
Wszystkich trzech biłem.
No to trzeciego
Jak coś.
No.
puściłeś, no jak zawsze, no.
Nie, drugiego puścił.
Nie, to drugi był chyba z waszej tej...
A, drugiego, no to nieźle, nieźle.
W sensie każdy z was dostał, ale jeden nie wypadł. Po prostu.
O, pędzik oddaje tutaj.
Aha. No to nieźle oddał pędzik.
No właśnie, no.
No,
<laughs> No to
No,
ciągle byłem na speedzie, więc
nieźle.
plus jeden.
spoko.
Prawie, prawie wyprzedziłeś kogokolwiek.
O!
O!
Co jest?
Co jest?
No i dziękuję, dobranoc.
Ej, ja przyjechałem obok tego!
<laughs>
Nie dotknąłem tego!
Wyglądało, jakbyś w sumie palnął.
Nie, nie, nie jechałem obok tego!
O kurcze, pieczone.
Dawno tym autem nie jeździłem.
Pyk!
A.
O!
Dzięki, Shepard, jeszcze załatwiłeś mnie i w ten sposób.
Sorry.
O, minie.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Sorry. Sorry. Dawaj, dawaj, dawaj w niego, dawaj w niego.
O kurde!
Dobra, spoko, spoko.
Dobra, to ty też dawaj w niego.
No to dawaj, ja go trzymam tutaj, patrz.
A, no to...
No wykręć se
Okej.
No próbuję.
spokojnie.
Turismo.
Aha. Dałeś w niego?
O!
Dałeś w niego?
Dałem, dałem, ale...
Nie dał.
Dałeś w niego, tak?
Dałem, dałem, dałem!
Strąciłeś go? Tak, czyli...
Ale nie strąciłem.
Ja też właśnie koło miny przejechałem i wybuchło.
No i tak, widzowie, właśnie to wygląda dokładnie. Dobra, ja go strąciłem.
No, I'm trying, I'm trying, tak?
Eee!
Jezus Maria, Damian.
Cicho. <laughs> Nie widziałeś tego.
Tak właśnie Shepard wykorzystuje zawodników.
Widziałem. Nie, nie wykorzystuję. To jesteś ty?
Dokładnie.
Dokładnie, jedzie teraz jeszcze na tak pierwszy.
Jesteś ty. Gnoju!
Pierwszy jedziesz.
Aha, pierwszy?
No tak, nikt nie przejechał.
Tak?
O, okej.
Chłopie.
Myślałem, że dobra, okej, okej.
Ty co ty, Cezar, robisz w ogóle?
Uuuu!
Bo ja
Nie wiem.
Co on zrobił?
Shit.
nie rozumiem
Jechałem środkiem, bo przyznam
Co on zrobił?
tego.
się, jechałem po prostu środkiem i nie patrzyłem na nic.
No, w sensie on w ogóle nie musi wjeżdżać. I widzicie, i puściliście Sheparda w ten sposób, dosłownie.
Siema.
Spokojnie.
Gdzie jest moja rampusia, pusiusia?
Zaraz mu się...
Pyk,
<clears throat>
A, dobra.
pyk.
Także no, nieźle.
Ale wlecę, dobra, git.
Czemu to robię? Bo słońce świeci, dlatego.
Wlecę, wlecę.
Dzisiaj ładna pogoda, 17 stopni było.
Także
Ale coś czuję, że teraz taką
istnieje taka szansa.
Oj, teraz tak.
przekopę dostanę, rany boskie święte.
<clears throat> Mam nadzieję, że Shepardzika śmigniecie. To ja jadę, za mną macie ładnie Shepardzika pięknie. Możecie go śmignąć
Okej.
No, śmignąłem go właśnie.
pierwszego.
Jebnął mnie.
Bardzo dobrze, bardzo
Leć!
I drugi też mnie jebnął, ale
ładnie palnął. <laughs> Bardzo
On
przeżyłem.
ładnie.
przeżył!
Aha, czyli nie wypadłeś, tak?
Mhm.
Zajebiście, no, nie no.
Okej, to mam nadzieję, że teraz wypadnie Shepardzik.
O, dawaj go.
Zapraszam do tańca.
Oby nie.
Zapraszam.
Dobra!
O.
Ja nie... O chuj.
Wszystkich trzech.
Nie, mnie nie
Aha, ty nie
A.
potrąciłeś.
poleciałeś? No nieźle.
Nie.
Dobra, dobra, okej.
Ja sobie jadę po...
Jak to jest, że Cezar jedyny ma jakąś...
No bo Cezar ma swój internet, no.
Tak.
Tak, tak.
Pewnie kradnięty tam ma na Netflixa.
Kurczę... Jakieś immunity, kurczę, ma na to.
Od sąsiada.
Aha.
Netflix and chill.
Czołg! Ale że czołg! O!
Kurczę!
Jak ja to przeżyłem? O kurde.
To normalnie, przejechałeś obok.
No właśnie.
Ale tak się odbiłem od niego, ja myślałem, że ten, że wlecę do
Nie wiem, mam ci tłumaczyć takie proste rzeczy?
Jak ja to
Przejechałeś obok niego,
wody, nie?
przeżyłem?
ty.
Odbiłem się od niego trochę, więc...
Jak ja to przeżyłem?
To jest takie, jak ja to przeżyłem, ty. No, widziałem, przejechałeś sobie obok.
To, no to... Mogło się skończyć... Mogło się skończyć źle.
Mogło się skończyć aferą.
To Cezar
O
chyba w coś wjechał, tak tam się stał sobie głupio.
Utkał.
Mhm.
Nie. Po prostu
A.
Może ktoś wjechał w niego.
jadę.
To co? No to Cezarka, nie? Ja lewą sobie tu jadę.
No, Cezarka.
Hello.
O kurde!
O kurczę.
A wypadłem sobie też.
<laughs> Widziałem to, no.
<laughs> Wypadłem sobie też.
Jak rampa.
Okej.
Mhm.
Dobra, Damianek, masz Cezarka jeszcze do śmignięcia. Oj, kurczę.
Nie, tam słoma zrobił. Zrobił slalomik to O no.
<laughs> Szepardzik będzie miał do śmignięcia. Aha.
Też prawda.
A puści go, puści go.
No nie da się tym skręcać gównem głupim.
Kurczę.
O, gaty.
Pieczone. Tak. Patrzyłem się, czy go puścisz, czy nie i tak.
Okej.
Ale no nie da się tym skręcać szybko, no przecież to waży
No dobra.
No tak.
więcej niż ja.
No dobra.
<laughs> To na pewno, no
<laughs>
No dobra.
kurde, no.
Okej, a ile ważysz, Szepardzik?
No niewiele mniej. <laughs>
<laughs> <laughs> Na razie, Cezarek.
Daja.
Co się stało?
Na razie, Damianek.
O, nie, dobra, jadę.
Czym jedzie? Czym jadą?
Palnąłem się z małym gównem.
O, no to ja też ich palnę.
A malutki taki easy.
Także kill him, kill him, hit him,
O cię.
hit him and kill him.
Ła! Ale wyleciał, dobra.
A ty też wleciałeś?
Tak, wyleciałem.
Dobrze, dobrze.
Aha, Cezarek jedzie, no je.
Jadę, jadę.
Jak zwykle Cezar przetrwa, był tym jedynym, który przetrwał, no.
Nie przetrwa!
Jak Leonidas. No i
No
Przetrwałem.
przetrwał jednak.
przejechał, no fuck.
No.
Ale walnąłem go, walnąłem go.
On ma więcej szczęścia niż rozumu, ty.
Niż rozumu, to prawda, no to prawda.
Faktycznie teraz.
To
Jom.
To fakt.
prawda. Dobrze, że już się zgadasz z tym.
No, nawet on powiedział to prawda. O kurczę, który to?
O co ty się potknąłeś?
<laughs> No właśnie też powiedziałem.
Cicho, cicho, nie, <laughs> nic nie było. Za mocno wyjeżdżam.
Dużym, jedziemy dużym, uważajcie.
Za mocno skręcam, kurde.
No ja jadę małym gównem, no.
Jadę po niego.
Wyjeżdżam poza...
Nie!
No gnoju, czemu?
Nie, Damianek we mnie!
Przecież ja prawą stroną jadę, no jak ty masz...
A ja też jechałem prawą.
Jak ty Nieprawda, jak ty...
No do prawej wykręcałem przecież.
Cezar jechał, Cezar normalnie potrafi, Cezar jechał normalnie, jak ty prawo jazdy zdałeś?
Żeby was nie dupnąć.
Ty w chrupkach chyba znalazłeś, kurwa, jego mać, no.
Gościu, tak o!
Dobra.
Było znajdywane.
Oddałem miejsce.
Ta, dałeś miejsce.
Co ty zrobiłeś, Cezar, w ogóle?
Chłop, no po prostu się wyjebał. Chłop ma, tak,
Czy ty się na prostej wywaliłeś?
Żumeta! No nie.
chłop ma naprawdę więcej szczęścia niż rozumu.
Ej, tak, on się wywalił na prostej.
Jakby to jest dokładnie tego potwierdzenie.
O, <laughs> poleciał, jak ja.
Dokładnie.
Chłop się wywalił na prostej, co jest?
Tak.
Dwa razy.
Tak. Dwa razy.
O.
Drugi raz właśnie w tym momencie też.
Dawaj, Shepard, dawaj.
Dobra, no.
Bum.
No, Shepard.
No co?
Co?
No przecież jesteś pierwszy. Przemek.
Nie, drugi.
No.
A, o, czekaj!
Trzeci.
Słyszałeś to. Słyszałeś to.
A drugi.
Drugi przecież, hehe.
Ią.
Uważaj przed metą!
Dobra. Wiem, spokojnie.
O, fuh. Wolałem zapewnić dla Sheparda.
No już, no już.
Okej.
Zatrzymałem się.